Jak zniszczyć kanapę za 50 tysięcy złotych? Zapewne nikt tego by nie chciał, my też, dlatego dzisiaj Wam pokażemy na tych kanapach, jak je umyć, jak je pielęgnować, jak je umiejętnie wyprać, nie niszcząc ich. Partnerem kanału jest CLEANMARKET, dystrybutor chemii i maszyn sprzątających. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam tutaj taką sytuację z życia wziętą, czyli dostaliśmy zlecenie na wypranie tutaj tych kanap. No te kanapy nie kosztują 50 tysięcy, ale słuchajcie, z racji tego, że jesteśmy firmą sprzątającą, która chce zajmować się tak naprawdę, można powiedzieć, wszystkim, to też chcemy mieć takie główne podstawy, jeżeli chodzi o pranie. I żeby się tego nauczyć, zaprosiliśmy tutaj Piotra do nas. Piotr jest, można powiedzieć, ekspertem i z wieloletnim doświadczeniem, jeżeli chodzi o branżę taką właśnie tapicersko-sprzątającą. Także witamy Cię, Piotr, na odcinku.
Witam Was bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Piotr nas przeprowadzi przez takie ABC tego sprzątania, tego prania, tego jakby całego procesu, bo ono jest bardzo istotne, jest bardzo, bardzo szczegółowe. I jeszcze tylko na szybko Wam powiem jedną kwestię. Dział prania takich tapicerek, dywanów, to jest jakby też, można powiedzieć, w tej branży sprzątającej osobny segment. I z reguły ci ludzie zajmują się głównie stricte tym, nie? Że jakby to już mówimy o takiej profesce. Ale my jako firma sprzątająca, która i myje, doczyszcza, myje elewację, kostkę brukową, chcemy też mieć podstawy w praniu takich podstawowych rzeczy, bo to jest takie easy, to jest level taki, można powiedzieć, ten taki najbardziej podstawowy. Dlatego też chcemy zadbać o to, żeby i w tym segmencie, tak można powiedzieć, w tym sektorze być douczonym. Także ja już zostawiam tutaj Piotra z wami, ponieważ Piotr was przeprowadzi przez ten taki pierwszy etap, więc zapraszam was do słuchania.
Tak jak wcześniej Irek wspomniał, dzisiaj przeprowadzę Was krótko przez proces prania tapicerek. Pierwszą rzeczą, od której musimy zacząć i powinniśmy zacząć, to razem z klientem obejrzeć kanapę, fotel, cokolwiek będziemy prać pod kątem uszkodzeń. Jeżeli są jakieś uszkodzenia, powinniśmy poinformować o tym klienta, tak aby o wszystkim wiedział i w razie czego, żebyśmy nie byli obciążeni kosztami wymiany tego mebla lub naprawy.
Drugą rzeczą, którą musimy ustalić, to rozpoznać odpowiednio materiał. To jest bardzo istotna, bardzo istotna sprawa. Od tego zależy przede wszystkim dobór środków piorących. Są różne materiały na rynku, różne materiały czyścimy różnymi preparatami. Środki do czyszczenia dywanów i tapicerek dzielimy na dwa podstawowe. Pierwszy z nich to jest środek do czyszczenia wstępnego, tak zwany prespray, który stosujemy przed głównym etapem czyszczenia. I druga część środków do czyszczenia to są tak zwane środki do płukania ekstrakcyjnego. Mówimy na to płukanki. Jest ich wiele na rynku. My sobie tutaj dzisiaj wybierzemy jeden, którym postaramy się tą kanapę wyprać. Dodatkowo w swoim asortymencie musimy mieć różnego rodzaju odplamiacze. Odplamiacze na różnego rodzaju plamy, plamy białkowe, plamy po moczu, plamy po kawie, po pisakach. I to jest bardzo, bardzo ważny i istotny element. Ostatnim elementem, który powinniśmy posiadać, to są różnego rodzaju neutralizatory zapachu. Są one konieczne w przypadku posiadania m.in. zwierząt, psów, kotów, tak aby materiał po praniu, oprócz tego, że jest czysty, był również odpowiednio zneutralizowany, aby nie było czuć żadnego nieprzyjemnego zapachu. Powoli przechodzimy już do pierwszego etapu czyszczenia. Ja mam zawsze taką sprawdzoną już technikę, że oglądam materiał pod kątem plam. Jest to bardzo istotne, ponieważ wiele plam dużo lepiej usuwa się przed czyszczeniem niż jego w trakcie. Możemy spojrzeć tutaj, mamy takie dwie plamy, które nie wyglądają zbyt dobrze i zawsze o czymś takim musimy poinformować klienta przed czyszczeniem, ponieważ może zdarzyć się, że materiał w tym miejscu jest przebarwiony, włókna już niestety trwale przebarwiły i nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. I lepiej byłoby, jakby klient wiedział o tym przed czyszczeniem niż po czyszczeniu. Drugą kolejną rzeczą, którą musimy zrobić przed czyszczeniem, to zabezpieczyć odpowiednio podłogę, tak aby zminimalizować ryzyko uszkodzenia. Obecnie te meble stoją na podłodze drewnianej. Powiem szczerze, nie zalecam Wam, nie polecam czyszczenia mebli na drewnianej podłodze bez zabezpieczenia. Środki do czyszczenia tapicerek nie są bardzo agresywne, ale zdarza się, że po czyszczeniu bardzo ciężko usunąć jakiekolwiek ślady, które pozostały na takiego rodzaju podłodze. Dlatego robimy dwie rzeczy. Albo zabezpieczamy podłogę jakąś folią, kocami, ręcznikami, nie ma to znaczenia.
Lub przestawiamy sobie taki mebelek w miejsce, gdzie ta podłoga nie ma możliwości, żeby uległa jakiemuś zniszczeniu. Tutaj mamy taką możliwość, także nie musimy jej zabezpieczać jej żadnymi foliami. Przestawimy sobie ją po prostu na płytki i będziemy mogli spokojnie i w pełni bezpiecznie wykonać czyszczenie. Są trzy podstawowe etapy czyszczenia każdego rodzaju tapicerek. Pierwszy etap, odplamianie. Bardzo dużo plam, tak jak wspomniałem wcześniej, lepiej usuwa się przed praniem niż w jego trakcie. Jest to związane z rozcieńczeniem tej plamy, z rozcieńczeniem środka odplamiającego. Dlatego w pierwszej kolejności powinniśmy przejrzeć mebelek pod kątem plam i spróbować je odplamić tuż przed praniem. Drugim etapem jest naniesienie wspomnianego przeze mnie prespraya. Jest to środek, który służy do wstępnego czyszczenia kanapy. Nanosimy go, czekamy sobie 3-4 minutki. W przypadku mocniejszych zabrudzeń możemy ten czas troszeczkę wydłużyć. Oczywiście prespray musi być dostosowany do danego rodzaju materiału. Jeżeli materiał będzie miał jakiekolwiek domieszki wełny, musimy o tym wiedzieć, musimy to rozpoznać i zastosować prespray o mniejszym stężeniu pH, takim, aby materiał, z którego jest ta kanapa wykonana, nie uległ uszkodzeniu. To jest etap drugi, moim zdaniem najważniejszy. Natomiast ostatnim etapem to jest tak zwane płukanie ekstrakcyjne, gdzie cały brud rozpuszczony wcześniej przez prespray zostaje wypłukany z materiału i materiał zostaje czysty i czekamy do momentu wyschnięcia i klient może już ten materiał z powrotem użytkować i kanapa może być dalej w obiegu. Najgorsze mamy już za sobą, a teraz czas na praktykę. Są różne rodzaje odkurzaczy piorących dostępnych na rynku, różnych firm. Odkurzacz piorący, tak zwany ekstraktor, powinniśmy dobrać zawsze do danej sytuacji, czyli inny odkurzacz wybierzemy do prania tapicerek, inny do prania wykładzin dywanowych w biurach. Dzisiaj mamy dosyć prosty temat, tapicerka meblowa. Do tego celu u nas w firmie używamy znanych i lubianych na rynku odkurzaczy piorących marki Karcher, a dokładnie model Puzzi 10/1. Posiada wystarczający silnik, jedną pompę, która dla mnie jest idealna do czyszczenia tapicerek. Odkurzacze te występują również w wersji z dwoma pompami, natomiast nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązania do prania mebli, gdyż dwie pompy podają po prostu dwa razy tyle wody, dwa razy tyle środka czyszczącego, przez co meble są bardziej przemaczane.
Króciutki przegląd przez środki piorące, które dzisiaj tutaj dla Was wybraliśmy. Jest ich na rynku bardzo dużo, naprawdę jest w czym wybierać. Natomiast dzisiaj zastosujemy takie podstawowe. Jeżeli chodzi o odplamiacze, tutaj w tej buteleczce mamy odplamiacz do plam białkowych, plam od jedzenia, picia, czyli to, co każdy powinien mieć u siebie. I druga rzecz, bardzo pomocna, Antispot z Kleenexa. Usuwa ślady po długopisach, markerach, jakieś resztki gumy do żucia, atramentów, tusze z drukarek, także to jest no, must have, jeżeli chodzi o odplamiacze. Trzecią buteleczką, którą tutaj posiadamy, to jest produkt z EcoShine ABC Max. APC jest produkowany przez wielu producentów, z angielskiego All Purpose Cleaner. Stężenie dobieramy do tego, co mamy do wykonania. Dzisiaj będziemy czyścić tapicerki, także dobierzemy bardzo delikatne stężenie, tak aby tej tapicerki nie zniszczyć. Wspomniałem wcześniej również o presprayu. Prespray mamy już przygotowany wcześniej, dlatego nie będziemy tego jakoś tutaj szeroko omawiać. Natomiast dwa środki do płukania ekstrakcyjnego, czyli do tego ostatniego etapu, w formie proszku i w formie płynu. Różne osoby mają różne zdania na ten temat. Dla mnie nie ma generalnie znaczenia, czy jest to proszek, czy płyn. Wszystko i tak rozpuszcza się w wodzie. Global Extraction S880, bardzo popularny na rynku środek o neutralnym pH, co jest bardzo istotne, bo tapicerka po wypraniu jest od razu zneutralizowana. Jeżeli ktoś wybiera formę płynną, bardzo ciekawym produktem jest Kleenex Textil EXT. Co kto lubi? Najważniejsze, aby dobierać tak preparaty, żeby nie trzeba było ich potem płukać czystą wodą. Chodzi o to, żeby zaoszczędzić czas przede wszystkim. A poza tym wiele, wiele preparatów ma w swoim składzie takie substancje, które zapobiegają szybkiemu brudzeniu się materiału po jego wypraniu, co jest bardzo istotne dla klienta.
I tak jak widzicie, bardzo dużo ogrom wiedzy, bardzo dużo przekazania takich ważnych kwestii. Bez tego byście popsuli tą kanapę za 50 tysięcy. A teraz już przejdziemy sobie do części praktycznej, także zapraszamy Was.
Przygotowujemy sobie tak zwany pre-spray.
Po chwili się zacznie lekko rozjeżdżać, to jest szansa, nie?
Coś się dzieje, nie?
No tak, no mówię, bo kolor ma bardzo nieładny na jasnych meblach. Szczoteczką ruchy okrężne do środka zawsze.
To jest mocne.
Przystępujemy teraz po odplamianiu przystępujemy do pierwszego takiego głównego etapu, czyli naniesienia tak zwanego prespraya, czyli środka do czyszczenia wstępnego. Do wcierania presprayu użyjemy dzisiaj zwykłą szczotkę do tapicerki. Charakteryzuje się ona miękkim włosiem, w pełni bezpiecznym dla wszystkich rodzajów materiału. Natomiast są dostępne na rynku jeszcze szczotki na tak zwaną wkrętarkę. Wtedy montujemy szczotkę na wkrętarkę i tak jakby mechanicznie szorujemy po tapicerce. Natomiast no, trzeba uważać, nie wszystkie tapicerki są w stanie to przetrwać. Także tutaj, jeżeli chodzi o szczotki na wkrętarkę, to zalecam ostrożność. Skupiamy się na brzegach. W przypadku starych, mocnych zabrudzeń, szczególnie tych tłustych, które często spotykamy na kanapach, w miejscach, gdzie kładziemy ręce, czyli na podłokietnikach, w miejscu, gdzie dotykamy nogami, często tworzą się takie stare, stare, tłuste powłoki i do tego celu bardzo dobrze sprawdza się wspomniany przeze mnie wcześniej APC Max od producenta EcoShine. Jest to koncentrat, rozpuszczamy go sobie w wodzie w takim oto opryskiwaczu. Do tapicerek zalecam bardzo delikatne stężenie, aby mieć pewność, że nic nie uszkodzimy. I w przypadku mocniejszych zabrudzeń nanosimy go w miejscach, gdzie te zabrudzenia występują. Czyli wszędzie tam, gdzie mamy kontakt z rękami, z nogami. Odczekujemy sobie minutkę i możemy płukać ekstrakcyjnie. Po 3-4 minutach od naniesienia preparatu do czyszczenia wstępnego możemy spokojnie przystąpić do tego głównego procesu, czyli usuwania brudu, tak zwane płukanie ekstrakcyjne. Główna zasada czyszczenia wszelkiego rodzaju mebli to jest tak zwana zasada od góry do dołu, czyli najpierw czyścimy elementy wyżej, a potem niżej. Czyli w przypadku kanapy najpierw czyścimy oparcie, podłokietniki, a samo siedzisko na końcu. Ma to też tak jakby drugi pozytywny wydźwięk. Z reguły oparcia są czystsze, możemy wyczyścić szybciej. Natomiast siedziska, które są z reguły najbardziej brudne, w ten czas pracy środka czyszczącego jest troszeczkę wydłużony, co może tylko wspomóc czyszczenie kanapy.
W dzisiejszym odcinku naszym głównym bohaterem był Piotr. I teraz Wam opowiem, dlaczego ja tutaj Piotra zaprosiłem, bo chcę Wam pewną historię opowiedzieć, jak to się wydarzyło u nas kiedyś, ponieważ dostaliśmy sobie takie zlecenie na mycie dywanów, pranie dywanów, przepraszam. No i pojechaliśmy tam prać te dywany, nieświadomi do końca tego, z czym mam do czynienia. Dla nas pranie dywanów było praniem dywanów. Okazuje się, że tam materiał był, coś nie tak było z materiałem, tam były jakieś plamy, one wynikały z czegoś innego. My o tym nie wiedzieliśmy. Nieświadomi, brak materiałoznawstwa i tej wiedzy, którą ty miałeś, prowadziła nas na ścieżkę wojenną z klientem. Bo my z tym klientem zaczęliśmy wojować, nie? I on mówi, to poprawcie, my przyjechaliśmy, poprawialiśmy i tak to się kręciło. Finalnie mogliśmy odpuścić to, no ale musieliśmy dokończyć to zlecenie, to trochę było niesmaczne.
I teraz dostaliśmy zlecenie na kanapy, więc mówię, prosimy tutaj eksperta, Piotra, człowieka, który nas przeprowadzi przez proces, pokazał nam wszystko tak naprawdę, co trzeba zrobić. Bardzo dużo nam dzisiaj powiedziałeś tej wiedzy takiej, to jest i tak część tej wiedzy, którą przekazał Piotr. I Piotr też nam pokazał cały ten profesjonalny taki jakby ten proces mycia. I słuchajcie, przekaz dla Was, że okej, można próbować wszystkiego, ale jednak doświadczenie mówi nam, że jeżeli czegoś nie wiemy, zapraszajmy profesjonalistów, niech pokażą nam tą drogę. I powiem Wam jeszcze jedno, że będziemy tutaj wprowadzali w kanał takie właśnie działy, z którymi będziemy Wam pokazywali, jak sobie radzić z tematami też mycia witryn, bo tutaj Piotr jest jeszcze ekspertem w myciu przeszkleń, także zapraszamy Was na kanał, subskrybujcie go, piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, bo mamy dostęp do wielu teraz maszyn, będziemy mogli Wam pokazywać te maszyny w boju, jak się zachować przy pewnych zleceniach, tak żeby to poszło w profesjonalny sposób. Także Piotr, dziękuję Ci bardzo za dzisiaj.
Bardzo, bardzo dziękuję, że mogłem pomóc.
Tak jest. Także zapraszam Was na odcinek.